Najważniejszym wydarzeniem sportowym w gminie Lubawka były derby Orła Lubawka i Chełmska Śląskiego w piłce nożnej. Orzeł Lubawka stroje zielone, Chełmsko Śląskie stroje niebiesko-czarne. Serdecznie zapraszam do obejrzenia strzelonych bramek i wywiad z trenerem Orła Lubawka.
No i kurwa po, do końca czeka, no po co? To było dobre.
Chyba mamy jakąś receptę na rozwiązywanie tych meczów ligowych z Chełmskiem Śląskim, bo sięgając pamięcią, odkąd spadliśmy z Ligi Okręgowej, gramy trzeci mecz. osiem, osiem bramek w pierwszym dwumeczu w tamtym sezonie zaaplikowaliśmy Chełmsku Śląskiemu, zero bramek straconych. Do tych ośmiu dochodzi teraz następne cztery. No to jest świetny naprawdę bilans bramkowy dla Orła Lubawki, bo dwanaście bramek zdobytych, jedna stracona. No, tak, także naprawdę to krzepi, tym bardziej, że zespół gości akurat na ten sezon jest całkowitym innym zespołem, no, o czym świadczy chociażby jego miejsce w tabeli.
Ta trzecia bramka mi została w pamięci. Pięknie strzelona głową.
Pięknie uderzona głową, no, gra zespół, zawsze to powtarzam, tym bardziej, że dzisiaj goście przede wszystkim nastawili na kontrataki, na ataki szybkie. My musieliśmy grać troszkę piłką pozycyjną, aczkolwiek jestem bardzo zadowolony z przekroju dziewięćdziesięciu minut z perspektywy mojego zespołu.
Jak byśmy podsumowali tą pierwszą rundę?
Pierwsza runda, generalnie jeżeli chodzi o całokształt tych trzynastu mecz, trzynastu meczach, o, o, o mistrzostwa klasy, przepraszam, yy, przez przekrój ostatniej końcówki jestem zadowolony, natomiast mieliśmy w środku taką zadyszkę, yy, zaczęło się chyba od meczu z Woskarem, yy, później ze Świerzawą remisy, potracone yy, punkty na wyjazdach, mówię tu o Piaście Bolków, yy, między innymi o Strzyżowcu, który jakoś nie potrafimy, nie potrafimy przeciwstawić yy, się na, naszym zespołem yy, przeciwko tej drużynie. No, środek rundy bardzo, bardzo mnie to troszkę niepokoi, aczkolwiek z perspektywy całości, początku i końca, gdzie wygraliśmy pięć meczów i już teraz nie jestem w stanie zliczyć ile bramek, ale bardzo dużo bramek zaaplikowaliśmy rywalom, no to generalnie krzepi. No jest to bardzo dobry start do rundy rewanżowej, do rundy wiosennej. No, zakończyliśmy na, na tą chwilę na miejscu trzecim, yy, także na, na, na najniższym stopniu podium.
Czego wam życzyć? Zawodników macie, czego wam jeszcze życzyć?
Zawodników mamy przede wszystkim yy, szczęścia, bo piłka jest takim sportem zespołowym, gdzie szczęście jest naprawdę bardzo istotną sprawą, aczkolwiek mówię tu o wyszkolenie, o, o treningi, o zaangażowanie się nie boję. No, przede wszystkim też tego, żeby zawodnicy się nie rozjeżdżali, bo y, pośrednią przyczyną naszych słabszych wyników w środku rundy było, był wyjazd pięciu zawodników, y, którzy no, póki co y, stwarzali po prostu siłę naszego zespołu. No, bardzo, bardzo tutaj bym sobie tego życzył, żeby wszyscy byli w komplecie. Bo wiadomo, że zawsze gra zespół, zespół jest priorytetem. Natomiast jeżeli pojedynczy zawodnicy wyjeżdżają w na przykład cztery, pięć, sześć osób, bo u nas akurat sześć osób wyjechało, no to już jest problem i powiem panu redaktorowi jedno, że jedna, nie jeden zespół w A-klasie bądź w lidze, w lidze okręgowej, ten, który by stracił tylu zawodników, no miałby wielki problem. To i tak chwała nam za to, że sobie poradziliśmy w tak trudnej sytuacji.